Witajcie na kanale BrickGirl. LEGO postanowiło wyjść naprzeciw oczekiwaniom fanów niemieckiej motoryzacji i tak oto przed nami nowy zestaw z serii Creator Expert Porsche dziewięćset jedenaście. Prawdziwa perełka klasycznych europejskich wozów. Model ten po raz pierwszy został zaprezentowany w sześćdziesiątym trzecim roku z typowym silnikiem B sześć typu Boxer o sześciu cylindrach. Do masowej produkcji wszedł w sześćdziesiątym czwartym roku i pierwsza generacja była produkowana do siedemdziesiątego czwartego. Charakterystyczną cechą tego auta jest jego nietypowe nadwozie typu targa, w której mamy zdejmowaną część dachu opartą na zamontowanym na stałe, e, pałąku przymocowanym razem z tylną szybą. Model LEGO prezentuje dwie generacje. Możemy znaleźć tutaj elementy zarówno z pierwszej, jak i z drugiej generacji. Tak na przykład, jak wypuszczony wcześniej z serii Speed Champions, e, model Porsche z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, który tutaj dokładnie przedstawia nam drugą generację i charakterystyczny tylny spoiler. Zestaw z serii Creator Expert możemy zbudować na dwa sposoby. Pierwszy to zbudowanie pierwszej generacji z nadwoziem typu targa, natomiast drugi to zbudowanie wersji tur-, turbo związanej z drugą generacją. Co moim zdaniem jest głównym atutem tego zestawu. Zabierzmy się do ułożenia auta w wersji targa.
Przed nami zbudowana konstrukcja w wersji targa. E, tutaj mamy jeszcze garść elementów, e, woreczek, który posłużyłby nam do zbudowania wersji turbo, ale dzisiaj skupimy się tutaj na, na tardze. E, cała konstrukcja ma trzydzieści pięć centymetrów długości, dziesięć centymetrów wysokości i czternaście centymetrów szerokości, więc jest to naprawdę sporych rozmiarów model, który spokojnie możemy postawić na półkę. Tak dla porównania do mniejszego modelu tutaj z drugiej generacji, którego sama długość tutaj wynosi około piętnastu centymetrów. Także zajmijmy się tutaj już tym dużym. Widać, że LEGO starało się zadbać o wszystkie szczegóły, tworząc ten model. Mamy oczywiście tutaj mnóstwo ruchomych elementów, takich jak otwierane drzwi, otwierana maska, otwierany, e, otwierana tylna klapa oraz zdejmowany dach, tutaj charakterystyczny na pałąku. Tutaj Wam pokażę. I oczywiście zamontowana na stałe tylna szyba, która musiała spełniać wymogi bezpieczeństwa w Stanach Zjednoczonych. Tutaj możemy schować sobie ten dach pod klapę. Zobaczmy, jak prezentuje się auto w środku. W środku mamy tutaj bardzo szczegółową deskę rozdzielczą z pięcioma zegarami, tak charakterystycznymi dla tego modelu. Ruchomy układ kierowniczy, możemy kręcić kierownicą i tutaj spójrzcie, mamy przednią oś skrętną, także podczas wykonywania ruchów kierownicą kręcą nam się tutaj, kręci nam się cała przednia oś. W środku znajdziemy również skrzynię biegów, która również tutaj w pełni działa. Możemy zmieniać biegi, a także hamulec ręczny. Możemy go co prawda zaciągnąć, nie ma on takiej regulacji jak w rzeczywistych autach, aczkolwiek ten element wygląda naprawdę świetnie. Z ruchomych innych elementów w środku mamy również ruchome fotele. Tutaj możemy odsunąć jeden i drugi. Z tyłu kanapa jest dosyć mała, no ale było to ogólną wadą całego auta. Pod tylną klapą mamy zamontowany silnik typu boxer, tak charakterystyczny dla tych aut, B, silnik B sześć o sześciu cylindrach. Spójrzcie, mamy tutaj również duży wylot. Co ciekawe, tutaj LEGO postanowiło wyróżnić oczywiście ten silnik. Jest tutaj, te elementy są schowane w środku, a mianowicie są to dwa klocki czerwone o wymiarach dwa na cztery study, które stanowią podstawę całego systemu LEGO, tak samo jak ten silnik stanowi podstawę całego modelu Porsche. Z przodu natomiast możemy tutaj pod klapą schować sobie zdejmowany dach.
Na masce widzimy piękny znaczek Porsche, charakterystyczny oraz świetne reflektory. Bardzo mi się podoba tutaj zastosowane klocki, naprawdę świetnie imitują te reflektory. Pokażę Wam jeszcze instrukcję, która moim zdaniem zasługuje tutaj na chwilę uwagi, ponieważ już tutaj na okładce widzimy oba modele, które możemy zbudować z klocków, które znajdują się w zestawie. Instrukcja ma ponad dwieście pięćdziesiąt stron i tutaj bardzo ciekawe, że każda ta strona ma czarne tło, co nadaje naprawdę fantastyczny klimat podczas składania. I oczywiście możemy tutaj na, na niektórych stronach znaleźć parę fajnych ciekawostek o modelu, a także historię tego auta. Moim zdaniem LEGO zaoferowało prawdziwy rarytas do postawienia na półkę. Jakość tego modelu, a także szczegółowe odwzorowanie charakterystycznych dla tego auta elementów naprawdę zachwycają i oddają w pełni jego kolekcjonerski charakter. Chociaż jego cena katalogowa to pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, to każdy centymetr tego auta jest wart swojej ceny i z czystym sumieniem mogę go polecić nawet najbardziej wymagającym fanom LEGO. Dziękuję Wam za obejrzenie filmiku. Zapraszam Was również do oglądania moich innych filmików i do subskrypcji kanału. Pa, pa!